No, wpadłem do was na króciutko, bo chcę wam powiedzieć, że moje te fajne takie relacje są w ogóle niedopuszczane w ogóle są. Jakieś czerwone symbole dostaję, że to jest niezgodne z regulaminem czy coś, ja nie wiem. Ja w ogóle nie rozumiem tego. Ktoś nas obraża, a jak, a jak my chcemy normalnie, żeby to wszystko było normalnie, delikatnie tak powiedziane, żeby nie robili tego, no to nas, nas kasują, nie wolno tego puszczać, bo niezgodne z regulaminem. No to, to PiS ma wygrane wybory, no to bez sensu to wszystko jest i po co te wybory robić, dopuśćcie ich do władzy i niech nas, niech nas w ogóle zniewolą do końca. I ja nie rozumiem was już w ogóle, w ogóle ci, tych na górze ludzi i tych, co w ogóle, tych, co dopuszczają takie rzeczy, żeby takie fajne relacje kasować. To po prostu coś fajnego nakręciłem trzy razy i trzy razy nie miałem dopuszczone w ogóle i jakiś głupi, cholerny czerwony znaczek, no. Ja nie wiem, co to znaczy, że co ja jestem jakiś, nie wiem, no, terrorysta czy ktoś? Uważacie mnie za terrorystę? PiS, ludzie z PiSu i ludzie z opozycji, ci, ci co tam są przy tym Sejmie. Ja nie rozumiem, no weźcie się, przecież Unia to jest równość, wolność, demokracja. To ma być równość, wolność, że my wszyscy jesteśmy równi. My jesteśmy, Unia chyba jesteśmy, nie? A nie jakieś państwo wyznaniowe, jakiś katok, diabli wiedzą co. Ja, ja nie chcę w takim kraju żyć. Ja chcę żyć w wolnym kraju, w którym wszyscy mogą być równi. Każdy człowiek niech sobie robi jak uważa, jak, żyje jak chce. Ale my, my tego chyba nie chcemy. Po prostu nie chcemy. My wolimy, jak ktoś nas zniewala, no niestety. Taki jesteśmy porąbany naród i jeszcze będziemy klaskać i na tych ludzi, co chcą dobrze, to jeszcze opluwa się ich. Ja nie rozumiem, no. Przecież ja nie chcę was skrzywdzić, prości ludzie. No naprawdę, ja też jestem taki jak wy. Jestem jeden z was. Ja chcę, żeby było fajnie, żeby było dobrze, żebyśmy byli wszyscy szczęśliwi, uśmiechali się do siebie. Ja tylko tego chcę. Tak jak było dawniej. A wy tego nie chcecie, wy chcecie mieć takie zacietrzewione miny, żeby nas jeszcze pozabijać może. Tak jak już mówicie, zabić mnie. No i na co wam moja śmierć jest potrzebna? Przecież ja jestem dobry człowiek. Ja straciłem całą rodzinę, tak jak pan Kaczyński. Straciłem całą rodzinę. Moja rodzina umarła, nie żyje. Ja muszę sobie sam radzić. Ja mam jeszcze gorzej od was. Dlatego walczę, że o siebie, a przy okazji o wasze, o was walczę. No i to by było na tyle, bo naprawdę, bo ja już nie mam siły do was. Po prostu nie mam siły. Nie, nie wiem, jak wam mam tłumaczyć, i, że jestem dobry człowiek. Po prostu nie wiem.